Anorak Helikon Pilgrim, czyli to, co mam akurat na sobie, jest to jeden z najbardziej kontrowersyjnych elementów ekwipunku ostatnich lat, jeżeli chodzi o polski bushcraft. Część bushcrafterów wychwala go pod niebiosa wręcz, a część czepia się tego, że no jak to, no przecież nie ma membrany wodoszczelnej, nie ma ocieplenia, więc po co komu taka kurtka? No i teraz pojawiają się właśnie kontrargumenty, że no co z tego, że nie ma membrany, jak można impregnować woskiem? Z drugiej strony kolejny kontrargument, co z tego, że nie ma ocieplenia, jak możemy ubrać pod spód gruby polar i on się tam zmieści. No dobrze, no ale teraz na logikę, no to po co w ogóle nam ta kurtka, skoro wszystkim można ją zastąpić? No, chodzi o to, że zarówno jedna, jak i druga strona nie ma racji, bo nie rozumie, do czego ta kurtka została przeznaczona i o tym w dzisiejszym odcinku. Anorak Helikon Pilgrim testuję już od ponad roku, więc mogę powiedzieć, do czego on tak naprawdę służy. Powiedzieć wam o jego plusach, minusach. No bo jak się okazuje, producent, jak i sklepy nie do końca dobrze opisują to, do czego ta kurtka powinna być zastosowana. Mówi się o niej, że kurtka, którą można impregnować woskiem, będzie wodoszczelna, pod którą można ubrać grubą bluzę, będzie ciepła. Ale nie o to tutaj chodzi. Jeżeli miałbym określić zastosowanie anoraka Pilgrim, to najprostszym porównaniem, jakie przychodzi mi na myśl, będą rękawice. Mamy rękawice zwykłe i mamy mechaniksy. Mechaniksy służą do prac, no w tym wypadku, w wypadku bushcraftu, prac leśnych. Tak samo mamy kurtki, no i mamy anorak Pilgrim. To jest zwyczajnie odzież ochronna do pracy w lesie. To nie jest kurtka turystyczna i trzeba to wyraźnie powiedzieć. Nie wiem, dlaczego producent tego gdzieś wyraźnie nie zaznaczy, dlaczego wyraźnie sklepy tego nie zaznaczą, bo w dużo lepszym świetle zostałby wtedy Helikon Pilgrim postawiony, zwyczajnie, bo jest to naprawdę świetna kurtka do prac leśnych. Przykład. Podam wam taki przykład, który będzie chyba najbardziej obrazowy. Nieraz pewnie wybraliście się do lasu budować obóz. Albo po prostu nosić jakieś większe kawałki drewna do rozpalenia ognia. No i teraz tak, bierzemy te kłody albo w ten sposób, albo gdzieś sobie na bark narzucamy, albo gdzieś pod pachą łapiemy. No i cały czas te kłody, te bele mają kontakt z naszą kurtką. No i teraz wyobraźmy sobie, że mamy nowiusieńką membranę za no prawie 1000 zł, albo nawet jeszcze droższą. Czy nie szkoda nam będzie zniszczenia tej membrany? No bo membrany, kurtki z membraną to są rzeczy dość delikatne.
Czy nie będzie nam szkoda tej kurtki, jeżeli będziemy cały czas pracować jakimiś bylami drewna na niej? No będzie nam szkoda. A teraz wyobraźmy sobie, że ściągamy tą kurtkę, pod spodem mamy polar. A te kawały drewna no, są lekko wilgotne, być może omszałe, być może jest to takie drewno, którym będziemy rzeczywiście palić, no grubsze, więc w dalszym rzucie, więc może być lekko wilgotne, lub też nosimy to drewno do budowy obozu, no i ono jest wilgotne, a mamy polar na sobie. Ten polar momentalnie chłonie tę wilgoć z drewna. Druga sytuacja, drewno może być nie tylko wilgotne, ale też po prostu może mieć ostre gdzieś zakończenia i zwyczajnie nam będzie szarpać, wycierać ten polar. Tak więc polar również nie jest dobrym rozwiązaniem do prac leśnych. No i tutaj pojawia się właśnie Helikon Pilgrim, kurtka z bardzo wytrzymałego materiału, materiału, który jest jednocześnie rozciągliwy, bo jak widzicie, on w pewnym stopniu jest rozciągliwy. Tak więc jeżeli pracujemy w lesie, to po pierwsze, może mamy pełen zakres ruchów. Ta kurtka się do nas dopasowuje, jest bardzo wygodna. Jest to najwygodniejsza kurtka, jakiej kiedykolwiek używałem. No dobra, jest elastyczna, czyli daje swobodę ruchów, ale ta elastyczność jednocześnie zwiększa wytrzymałość kurtki, bo wyobraźcie sobie, że gdzieś zahaczymy, na przykład przedzierając się przez krzaczory, bo to jest też fajna kurtka właśnie do takiej eksploracji lasu, do przedzierania się przez jakieś krzaczory, gdzieś czołgania się między skałami, nawet w górach wchodzimy do jakiejś groty skalnej lub też do jaskini. Nieraz miałem taką sytuację, odbiegam trochę od tematu, ale to warto poruszyć, że zastanawiałem się, no wejść w kurtce, czołgać się w tej jaskini w kurtce z membraną, no nie bardzo, zniszczę ją. Więc ściągałem kurtkę, czołgałem się w polarze, polar momentalnie nabierał wilgoci, stawał się jak taka mokra szmata, bardzo łatwo łapał też brud. Natomiast gdybym miał wtedy anorak Pilgrim, po prostu wczołgałbym się do tej jaskini w nim. On po pierwsze, że jest elastyczny, wracamy do tematu, tak więc jeżeli gdzieś zahaczę o jakąś skałę, to nie następuje takie sztywne szarpnięcie i zerwanie materiału, tylko on się będzie lekko naciągał na przeszkodzie, naciągał, wytraci ten impet szarpnięcia, no i dzięki czemu się nie rozerwie. Już pomijam tutaj fakt, że jest to naprawdę wytrzymały bardzo materiał, więc on generalnie się nie rozdziera. No dobrze, więc wytrzymała kurtka, odporna, ale co my tutaj mamy jeszcze, co nam jeszcze może zaoferować w kontekście takich prac leśnych? Często, kiedy pracujemy w lesie, ściągamy rękawice, no po prostu mamy wtedy lepsze czucie w dłoniach, ale dłonie mogą nam wtedy zmarznąć, więc mamy kieszeń kangurkę, gdzie możemy po pierwsze w tej kieszeni, bo ona jest, jak widzicie tu, na wylot, możemy po pierwsze dłoń o dłoń sobie ogrzewać, złączyć tam, a po drugie ta kieszeń z tej strony ma wyściółkę taką jakby polarową, tak więc ta kieszeń jest specjalnie ocieplona po to, żebyśmy mogli w niej ogrzewać dłonie w przerwach od pracy. Na przykład gdzieś tutaj kombinujemy coś z nożem, z ogniem, ręce nam zaczynają marznąć, czujemy, na chwilę wsadzamy tutaj, ogrzewamy, zaraz kontynuujemy pracę. Tak więc świetne rozwiązanie, jeżeli chodzi o tę kieszeń kangurkę.
Mamy kieszenie też tutaj z przodu. No i dobra, te kieszenie są bardzo głębokie. One sięgają, jak widzicie, gdzieś tutaj aż pod pachę. Można naprawdę sporo ekwipunku tutaj umieścić takiego podręcznego, czy też narzędzi nawet. Nawet takich narzędzi jak nóż. Możemy mieć nóż całkowicie pod ręką. Jest to moim zdaniem nawet wygodniejsze, jeżeli to nie jest zbyt wielki nóż, niż umieszczanie noża gdzieś przy pasie. Potem szukamy tego noża gdzieś tam z kabury se wyciągamy, prawda? A jeżeli mamy go tylko tutaj umieszczony, szczególnie jakąś finkę małą, no to tylko sięgamy sobie. Fajną kieszenią jest ta kieszeń tutaj, na taki duży kanadyjski guzik. Dlaczego fajna? Ano dlatego, że ona ma tutaj takie uchwyty, jak widzicie. I taki uchwyt pozwala mi przenosić na przykład kompas. Mam sobie kompas, ale nie chciałbym go zgubić, na przykład nie lubię zapinać kieszeni na guzik, no bo nie lubię, rzeczywiście nie lubię zapinać kieszeni na guzik i odpinać jej za każdym razem, kiedy chcę ten kompas wyciągnąć. Ale jeżeli będę trzymał kieszeń cały czas otwartą, no to jest to ryzyko, że gdzieś będę się schylał, coś on gdzieś mi wyleci i ja tego nie zauważę, prawda? I właśnie dlatego mamy ten sznureczek od kompasu. Jest taki kołnierz, tu jest, no, się schylam, jak widać. Ale to dobrze, on chroni rzeczywiście tutaj wszędzie nasz kark przed wychłodzeniem. No i dobra, mamy tę szlufkę, przeprowadzam sznurek od kompasu i mamy coś takiego. Tak więc bardzo fajna rzecz, bo mogę umieścić ten kompas tu i nawet jeżeli zaistnieje taka sytuacja, że gdzieś on mi wyleci, chociaż jak widzicie, no marna szansa, prawda? Ale jednak dla pewności warto mieć zawsze przywiązany ten kompas, bo jeżeli będziemy się schylać, a będzie gdzieś nie do końca w tę kieszeń wciśnięty, on wyleci, dzieje się wtedy to. No i mamy go cały czas przy sobie, nawet jeżeli nie zauważymy, nawet jeżeli jesteśmy cały czas w marszu, no to on nam będzie gdzieś tutaj dyndał, jest bezpieczny. Tak możemy postąpić z kompasem, tak możemy postąpić z krzesiwem, tak możemy postąpić chociażby z nożem jakimś mniejszym też na sznureczku, można go sobie w ten sposób przyczepić. No i jeżeli używamy tego kompasu, no tylko wyciągamy, ten sznurek jest na tyle długi, że spokojnie mogę kompasu używać. Jeśli pracujemy w lesie przy niskich temperaturach, to warto ubrać pod taki anorak polar gruby. Ja mam tutaj dość gruby, ciepły polar marki Texar. Można ubrać jeszcze grubszy, bo jest tutaj sporo miejsca, jak widzicie. O, i to jest też fajna rzecz. Tu są również te szlufki, do których możemy coś sobie przywiązać. Na przykład możemy na karabinku przypiąć tutaj rękawice. Więc mamy je cały czas tutaj ocieplane, tak więc jeżeli lekko się zrobią wilgotne, to my je suszymy ciepłem naszego ciała. Fajna rzecz.
Co jeszcze mogę Wam powiedzieć o tym tutaj anoraku? No on ma tutaj ściągacze gdzieś, które mi nie są potrzebne, jako że mam grubą dupę. Jeżeli nie lubimy takiego efektu, że chodzimy i co chwilę zerkamy na ten zegarek w ten sposób, no to nie, no to możemy rzeczywiście sobie wyregulować rękaw nad zegarkiem, zapiąć ciasno, żeby się ten rękaw na zegarek nie zsuwał. No i mamy cały czas podgląd na godzinę, czy też na trasę, jeżeli używamy zegarka z nawigacją GPS. Oczywiście mamy tutaj też kaptur z daszkiem. I ten daszek jest dość fajnie skonstruowany, bo to nie jest taki daszek z tych, co tak lubią sobie klapnąć w dół i nam przysłonić widok. On jest tak dość aerodynamicznie tutaj wkomponowany, tak więc nic nam nie będzie tutaj klapać, opadać, jak w kurtce marki, nie powiem jakiej, bo po co mam markę dyskredyt, a może powiem, marki Hightech miałem kurtkę, która po prostu, no zwyczajnie miała ten daszek tak jakby odstający i on cały czas robił takie pff i mi przysłaniał widok, tak więc no nie wiem, kto to zaprojektował. W każdym razie jest to tutaj rozwiązane dużo lepiej. No i jak widzicie, wysoki bardzo kołnierz. Tak więc kurtka chroni nas również przed wiatrem i ten materiał też całkiem dobrze chroni przed wiatrem, więc on jest fajną taką dodatkową warstwą dla polaru, która nie zaburzy oddychalności, bo rzeczywiście świetnie ten materiał oddycha, a jednocześnie ochroni nas przed wiatrem, kiedy jesteśmy tylko w samym polarze, bo jak wiadomo przez polar wiatr bardzo łatwo przewiewa. Kaptur chroni nas tutaj przed wiatrem z każdej strony. Mamy tutaj regulację z tyłu na rzep, taka dosyć niestandardowa, zwykle spotykam się z regulacją na ściągacz, natomiast czy taka jest gorsza, nie wiem, możemy sobie głębokość kaptura regulować dowolnie, w miarę łatwo. Tak więc ani to nie jest gorsze, ani lepsze. No i tutaj mam ściągacze przy kapturze, mogę to sobie wszystko do siebie dopasować. No i rzeczywiście jak się odwracam, to zawsze robię ten test. Odwracam się, kaptur podąża razem z moją głową. Jeżeli kaptura nie da się dobrze wyregulować, no to niestety jest ten efekt, że moja głowa się obraca wewnątrz kaptura. Takie kurtki od razu zwykle skreślam, bo no bez sensu po prostu takiego kaptura używać, kiedy ogranicza nam pole widzenia. Podsumowując na podstawie moich rocznych obserwacji, plusy tej kurtki. No jest to kurtka przede wszystkim robocza, o tym powinniśmy pamiętać. No i w związku z tym bardzo wytrzymała na wszelkiego rodzaju rozdarcia. Jak widzicie, no rok używania i ja tutaj nie widzę kompletnie żadnych tak naprawdę rozdarć, przetarć. Jest to kurtka wytrzymała, jest to kurtka bardzo, bardzo wygodna, dlatego że no ona się zwyczajnie dopasowuje do mnie, do moich ruchów, nic tutaj nie uwiera. Wygodna, najwygodniejsza, jakiej kiedykolwiek używałem, wytrzymała, szybko schnąca, to ważne, bo jeżeli nawet te mokre bele drewna będziemy nosić, to nawet jeżeli ona nabierze trochę wilgoci, szybko bardzo wyschnie, ona nie będzie chłonąć tej wilgoci tak mocno i trzymać jak polar.
Dużo kieszeni i bardzo dobrze te kieszenie są rozmieszczone, bardzo dobrze przemyślane, funkcjonalne. Kaptur z regulacją, wysoki kołnierz. Czego chcieć więcej od dobrej kurtki roboczej? No ciężko mi tutaj szukać czegoś, co mógłbym sobie jeszcze tutaj zażyczyć. Natomiast jeżeli chodzi o minusy tej kurtki, no to tak, no jeżeli rozpatrujemy tę kurtkę w kategoriach kurtki turystycznej, choć nie powinniśmy, no to musimy mieć na uwadze to, że ona nie ma membrany wodoszczelnej, więc chłonie wilgoć. Jednocześnie nie ma ocieplenia tutaj żadnego, więc to też nie jest kurtka, która chroni nas przed chłodem. Więc musimy zdawać sobie z tego sprawę, że to nie jest kurtka chroniąca nas przed warunkami atmosferycznymi, ale jest to kurtka chroniąca nas zwyczajnie przed uszkodzeniami mechanicznymi, przed zranieniem podczas albo czołgania się gdzieś między skałami, albo przedzierania przez krzaczory, albo zwyczajnie podczas prac leśnych, kiedy dźwigamy bele drewna, kiedy pracujemy w obozie, kiedy istnieje ryzyko, że gdzieś nam nóż się omsknie i co bardzo ważne, ta kurtka jest też odporna na działanie iskier z ogniska. Przetestowałem to, chcąc nie chcąc, iskry sobie latały i dokładnie w dniu, kiedy, chyba to było wtedy, kiedy mój tarp ucierpiał, bo iskra sobie leciała i stopiła kawałek tarpa, to nie ten tarp od Helikona, inny miałem, trochę tańszy. No i rzeczywiście pojawiły się dziury, te iskry sobie latały, kilka spadło na tę kurtkę, nie wyrządziło jej żadnych szkód. Więc odporna jest również na iskry z ogniska i to bardzo ważne, jeżeli chodzi o kurtkę do prac bushcraftowych. I tak ja znowu wleciałem tutaj na plusy, a miały być minusy. Minusem tej kurtki, jeżeli nawet rozpatrujemy ją w takich kategoriach kurtki roboczej, jest to, że przynajmniej w kolorze, pytacie, czemu bierzesz kolor czarny zawsze? Wszystko z Helikona masz czarne. Rzeczywiście, nawet anorak Pilgrim mam czarny. No i właśnie to jest ten minus, że jeżeli on jest czarny, nie wiem jak z innymi kolorami jak to wygląda, no ale podejrzewam, że na czarnym najbardziej, to wszystko się tutaj czepia. Być może to zobaczycie. Pełno jest jakichś takich białych farfocli wszędzie, czy to z, nie wiem, z polaru, z jakiegoś swetra, gdzieś się otrę o coś takiego kłaczastego, czy jakiś kot albo pies na mnie wejdzie i zaraz wszystko to na tej kurtce zostaje. Tak więc tutaj też jakieś zabrudzenia widzę. Dość łatwo ta kurtka się brudzi po prostu. I to można uznać za minus. Jednocześnie bardzo łatwo taką kurtkę wyprać, bo nie boimy się o to, że to jakaś powłoka DWR, której tutaj nie ma, zostanie zdarta. Czy może tu jest jakaś powłoka? No mniejsza o to, ale to nie jest kurtka na deszcz. Nie boimy się tego, że ona zostanie zniszczona w praniu. Nic jej raczej w praniu nie będzie, tak więc możemy prać spokojnie. No ale taka jest prawda. Po prostu się brudzi dość często i to jest taki główny minus, jaki tutaj znalazłem, bo naprawdę nie potrafię znaleźć więcej, jeżeli rozpatrujemy tę kurtkę w kategoriach kurtki roboczej do lasu.
Myślę, co tu może być jeszcze minus. No naprawdę chciałbym ją jakoś tutaj zdyskredytować, ale ciężko mi. Dla kogo jest ta kurtka? No na pewno nie dla typowych turystów, którzy wybierają się w góry pochodzić, eksplorować teren nawet. To jest kurtka typowo dla bushcraftera i tutaj nie ma w ogóle o czym gadać. Kurtka, no można zastosować gdzieś, jeżeli rzeczywiście eksplorujemy, jeżeli gdzieś w te jaskinie wchodzimy, ale tak naprawdę jaki procent z nas chodzi po jaskiniach? Niewielki. Natomiast w lesie, podczas prac leśnych, kiedy rzeczywiście cały czas operujemy z wielkimi belami drewna, jak najbardziej. Szczególnie podczas tych właśnie cięższych prac leśnych to jest kurtka idealna moim zdaniem, bo nie krępuje ruchów, jednocześnie zapewnia ochronę. No i to w zasadzie tyle. Jeżeli myślicie, że wychwalam tutaj pod niebiosa, bo jest w ofercie sklepu Milworld, no to niestety nie. No jedynym sposobem, żeby się przekonać o tym, czy mówię prawdę, czy mówię nieprawdę, jest po prostu przetestowanie tej kurtki, do czego Was zachęcam, jeżeli często pracujecie w lesie, jeżeli macie droższą odzież, taką jak kurtki z membraną drogie, polary drogie, boicie się zniszczenia tej odzieży, to tak, warto w coś takiego zainwestować. Jeżeli macie tańszą odzież, niekoniecznie tak naprawdę. To jest taka kurtka już dla bushcraftera, który jest już całkowicie wyekwipowany, ma już wszystko, więc może jeszcze sobie kupić Anorak Pilgrim. I takie jest moje zdanie na temat tej kurtki. Rzeczywiście, jeżeli już siedzimy mocno w tym bushcrafcie, to warto w coś takiego zainwestować. Jeżeli dopiero zaczynamy, no to po prostu ubierzcie jakiś sweter babuni, którego wam nie szkoda, jakąś starą szmatę, taką do zniszczenia i będzie też ok. Co w kolejnym odcinku? Czy jakieś produkty Helikona? Czy przeskakujemy na inne marki? Czy może chcielibyście, abym rozpoczął nową serię, bo planuję serię właśnie na kanale Milworld dotyczącą bushcraftu. Będziemy robić takie trochę rozdzielenie. To się wiąże z moimi planami najbliższymi. Kanał Adventurer zostanie mocno dofinansowany, będzie dużo lepsza jakość obrazu. No i oczywiście tutaj też przy okazji będzie lepsza jakość obrazu. Będą ujęcia z drona, mam nadzieję. No ale tu już nie zagłębiając się w to, <laughs> do czego ja zmierzałem, bo zapomniałem. No tak, chciałem rozgraniczyć wyraźnie. Na kanale Adventurer będzie typowy survival, wracam do korzeni, będzie naprawdę mocno survivalowo. Tutaj natomiast będzie bushcraft na kanale Milworld i ten bushcraft, no chciałbym właśnie zrobić taki poradnik od A do Z dla początkujących, jak zacząć, wszystko po kolei. Takie poradniki typowe bushcraftowe.
Ale jednocześnie to będą takie poradniki, z których ktoś również zaawansowany może coś wynieść. Jakieś tam nowinki się pojawią, pojawią się jakieś ciekawe patenty. Po prostu taka seria dla każdego, taka podczas oglądania której można sobie przypomnieć co nieco na temat bushcraftu, dowiedzieć się czegoś nowego. W takiej przystępnej formie. Mam nadzieję, że to będzie wszystko szybko, sprawnie ponagrywane, zmontowane, bez żadnego przynudzania. Jeżeli interesuje Was taka seria, dajcie znać w komentarzach. No a tymczasem na razie trzymajcie się czołgiem i do kolejnego odcinka. Jeżeli macie wątpliwości, czy ta kurtka rzeczywiście jest wytrzymała, no to ciekawostką jest to, że używa jej Jason Statham w najnowszej odsłonie Niezniszczalnych. Niezniszczalni 4 jeszcze nie wyszło do kin, ale już na zdjęciach widać, jest to potwierdzone przez projektanta tej kurtki, przez Pawła Supernata, że rzeczywiście Jason Statham używa jej w Niezniszczalnych 4 i nie jest to żadna współpraca z Helikonem, no bo użyli tej kurtki, ale odpięli znaczek, gdzieś on sobie tutaj jest, taki znaczek skórzany z ognikiem. Odpięli go, więc to nie jest żadna współpraca z Helikonem, a jednak ta kurtka została do tego filmu wybrana. Myślę, że to mówi samo za siebie.